Hej, siemano, z tej strony Spacing, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w Bad Bussines na Robloxie.
O nie.
Dawno w to nie grałem, nie nagrywałem tego w ogóle, a była mega aktualizacja.
A który ty tu masz level?
Level mam 7, 755 CR, prestiżu 0. Dobrze,
Nie prestiżu, znaczy, bo to jest 5 prestiżów.
dobra, snajperka na czwórce, które a do czwórce i piątce. To jest albo to, nie, ale nie mam nic innego, nie mam nic innego, ponieważ nie mam kasy.
Zmień się.
A mam kasę, mam. Co jest, to jest dobre? STG 44? A nie, to jest 7000, dobra. Prestige level 10. 10, nie mam 10. Dobra, nic se nie kupię. Chociaż nie to se zmienię, tylko sobie zmienię F i tu, jedynka.
Wal? Nie! To jest najlepsze!
To jest najlepsze?
No patrz, jaki to ma damage.
Gdzie to ma damage? Gdzie to ma damage? A, u góry, dobra. 35 do 52.
Duży jak na ciebie.
A to do 60.
Ale to tamto masz automatyczne, a to masz semi.
Automatyczne to znaczy?
Że masz takie ciągłe, a semi to jest tak jak pistolet zwykły. Czyli pół, pół, pół.
A, dobra, no to tu sobie zmienimy.
Chyba będę musiał być na każdym twoim odcinku. <laughs> Nie ma tu żelaza?
Submachine. O. Ej, ale to dobre, Submachine Guns.
U, ale...
Widzę chyba.
Ej, mam laga.
Automatyczne. No, nie, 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 to nie jest lag. Light Machine, Rifles, o, Sniper, Shotgun.
Czego tu nie ma żelaza?
Tu mam Prestige, Submachine. Spróbujmy sobie to. I nie wiem, jak to działa, ale ekwipuję sobie. No okej, deploy. Wow, dobra, dobra, to widzę, fajnie działa.
On się nie zda.
Jak to się biega? Na shifcie, dobra. Ja się nie znam kompletnie.
Co to jest?
Ej! Chwilę pograłem i Wiktory.
A, przynajmniej masz kasę.
Ile dostałem kasy, co?
42 S.
Za co? Za samą rozgrywkę nikogo nie zabiłem? Dobra, intermission.
No.
Okej. Outfit, outfit. Outfit, outfit, dobra. O nie, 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 dobra. Outfit 1, back, intermission, deploy. O, nawet nie zauważyłem, co było. A, kod TDM, TDM. Tak?
Kot.
Czarnobyl kod. Co to znaczy kod?
To nie jest Czarnobyl, to jest angielskie.
Czarnobyl.
Dobra, bo ja biegam na kontrolu. <laughs>
Czernie ból.
Powiedzcie mi, ojej, gościu, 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 gościu tu. Zacina mi trochę, bo... Chwilę. Gdzie ten gościu tu? Był tu? A to jest King of the Field. King of the Field. King of the... Kurde, kurde, ginie, ginie, ginie. Nie ginie?
Tu masz 150 HP.
A kurde, ej, no ja nie umiem. Nie umiem w to grać. Nie.
Znam ten trik, dobrze znam ten trik. Ej, weszło mi zadanie win 3, win two matches.
Tu? A, to dobra. Okej.
Już jednego wygrałem.
Dobra. Mapa? Jest tu mapa? M? Nie. Tabulator? 2 kile najwięcej. Nie, 5. 5, 5, 5, 5, 5. Dobra, tu ostatnio zginąłem gdzieś.
To nie oznacza, że tam gdzieś będzie gościu.
Był tu gościu, bo tu zginąłem. Tu leżał se gościu. Dobra. Najwyżej jeszcze raz zginę.
No, ja mam już 34 albo 5 level.
Masiek Komandos. Aha, a co tu jest?
No, to jest dość trudne.
Co tu jest?
Ale po tych update'ach to jest teraz nawet trochę trudniej zabijać.
Rysiek V. Hihi, dobra. Dobra. Dobra, nikogo nie ma. Idziemy powoli, bo chcę ten celownik mieć na oku. Dobra, na chwilę chyba mogę przyspieszyć, ale... Trudne to strasznie. Widzowie będą mieć ze mnie... A nie, nie!
On nie wie, kiedy może spotkać wroga.
Ała.
Z prawej masz wroga, z tyłu masz wroga, z przodu masz wroga, z prawej masz wroga.
Dobra.
On nie jarzy mapę w ogóle.
Ja jarzę, tylko nie zapomniałem zwracać na uwagę. Okej, jest przede mną. Przede mną. Halo? Chwilę tylko ja zobaczę, czy w ogóle się nagrywa, nagrywa, nagrywa.
Ups, cięcie mi się zrobiło.
Okej, chodźmy. Beta, took the hill? Co?
Przejęło punkt, ale
Ui, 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 gości, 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 gości.
nie stresuj się punktem.
Łe, ale ja nie umiem strzelać, no nikogo nie trafiłem nawet.
Trafiłeś kogoś. Tylko nie zabiłeś.
Kogo?
Jestem Tibem, a.
Nikogo, oj, chwilę. Nie trafiłem nikogo, pomóż mi.
Ja ci nie pomogę! No może jakby było. <laughs>
O nie.
Ale I not the
Nie, ja jestem cienki. Ja jestem cienki w to. Gościu, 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 gościu! A ja nawet go nie trafiłem. Ech, dawno w to nie grałem, ale i tak wtedy jak dawno grałem, to i tak w to nie umiałem grać. Dajcie chociaż jednego końsika. Jak ja tak będę zarabiać, o, ja się trzymam z nimi, ja się trzymam z nimi. Ja się trzymam z nimi. O, tam był gościu, tam był gościu, tam był gościu, gdzieś tam jest. Gościu, gościu, tam gdzieś jest. Trafiłem kogoś, trafiłem kogoś, trafiłem kogoś. Co to było? Co to jest? Dobra, to jest najlepszy sposób strzelać gdzie popadnie. Co to jest? Heal? To jest heal, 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 heal. Jestem w healu, może kogoś zabiję, zabiję kogoś? Zabiję kogoś? Nie. Dobra. Hopsaj, hopsaj, hopsaj. U, co to było? Dobra. Tam jest heal. Halo, ktoś tu jest? Halo? Halo? Jest tu kto? Nie ma nikogo, ale tu jest heal, więc będzie dużo osób. No widzicie, ile osób jest przede mną? Nie, nie tyle, że moi, ale czerwone widzicie się. Dobra, na razie heal jest nasz. Dobra, oj, pełno granatów, pełno granatów, pełno granatów, ale strzelam gdzie popadnie, może kogoś zabiję, może kogoś. Akurat, może to ten czas, co to jest? Ajajaj, gdzie to ktoś strzela? No, nikogo nie zabiłem, to jest pocieszenie. Pocieszenie, bo nikogo nie zabiłem. Będę tak strzelać. Granat jest na piątce, szóstce, piątce, czwórce. Jest. Dobra, uwaga, to będzie moment, to będzie moment. Rzucam Cofam się. Cofam się i wiecie co, zobaczę sobie granata. Mamy jakiegoś granata. Daleko, daleko, daleko. No ale jeden prestiż to. Gdzie mi do prestiżu? Grenades. To kosztuje. Nie, to jest takie drogie. Mnie na to nie stać.
W tym momencie gdzie ja jestem? A, dobra, zbagowała się mapa po prostu. Jak tam nagrywanie, tak. <clears throat> Proszę Państwa, czy jest tu ktoś? Dajcie żyć. Dajcie mi żyć. Chociaż jednego killa. Jeden mini, mini kill. Taki, żeby był po prostu zakilowany. Dobra, jest heal. Włączam granata na piątkę. I biegnę, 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 rzucam granata. Bum! Snajper! No dobra, dobra, dobra. Dobra, następnym razem biorę snajperę. Snajperę. Dobra. Następnym razem biorę snajperę, bo koksą mnie snajperą. O, co to tam tak dużo osób? Rzucam. Ej, ej! No dobra, dostałem snajperkę. Patrzymy na heal. Okej, ległem sobie. I okej. Dobra. Dobra. Dobra, nikt mnie nie zabił. Legam. Na X się kuca? Nie. Na C się kuca. Na C się kuca. Na X się lega. Okej. Weźmy sobie granata, rzucimy im. Ziu! Halo? Nie ma nikogo. Dobra. To jeszcze jeden granat. No, rzuć. Rzuć. Zabiłem kogoś? Nikogo prawdopodobnie nie zabiłem. Musimy się obchodzić takim czymś. Snajperka to. To tu jest. Ginie, ginę, ginę, ginę. Ktoś do mnie strzela, ktoś do mnie strzela. Strzelam byle gdzie, strzelam byle gdzie. Uwaga, strzelam byle gdzie. Strzelam byle gdzie. Okej. Ktoś tu jest. Tu nikogo nie ma. Rzucam granata. Bum. Dobra. Nikogo nie ma. Wygrywamy. Jest tam gościu, jest tam gościu i prawie mnie zabił, prawie mnie zabił. Na X się lega.
Rzucam granata byle gdzie. Może akurat. Jest, zabiłem kogoś! Granatem zabiłem kogoś. Jest, jest mój wyczyn. O. Jest! Drodzy widzowie, jest to udokumentowane na odcinku. Zabiłem kogoś granatem. Wi, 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 wi. Dobra. Nie ma nawet asysty. Okej, rzucam granata. Nie ma, nie ma już, nie ma. Zaraz się załaduję. Ale super, zabiłem kogoś granat. I Wiktory! I ile zostaje? 40 znowu. A XP 57. Ósmy level, ósmy, jest ósmy level, jest! Decline. Dobra, jest, słuchajcie. Po pierwsze, dziewiąty, nie, ósmy level. A po drugie, no, proszę państwa, win two matches i kolejne 150 cerów, new challenge. A nie mam 10 robuxów. Get 15 kills, weapon. Kabar, ojej, dobra. Dobra, area 51. Jesteśmy teraz niebiescy. Uj, okej, omega, omega, coś tam, coś tam. A znowu heal. Heale to są, myślę, że heale to są teraz najpopularniejsze, bo jak ktoś się dobrze bawi, a no tak, Area 51 to oczywiście musi być statek kosmiczny. Jak ktoś się dobrze bawi w healu, no to i dobrze killuje w healu, no to mogę być w healu, mogę, mogę, mogę! Nie, nie mogę. Dobra, nieważne. Ciągle ginę. To mi się nie podoba. Bierzemy granat. Mówimy akuku. Rzucam granat byle gdzie. Gdzieś ten granat spadnął. Która? Ktoś mnie... Dobra, nieważne. Blablabla. Tu mamy heal. Więc lepiej nie biegać i mieć wszystko na celownik. Ja nie umiem grać, ja nie umiem grać. Jeszcze chwila i koniec odcinka, bo zrobię jednego killa na 15 minut. Denerwuję się. Jump, jump. O, o. Nie da się tego zniszczyć. Ale jest tu przejście. I rzucamy granatem.
Nie zabiję nikogo. Strzelam, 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 gdzie popadnie, może kogoś zabiję akurat. Bo zabiłem kogoś? Nie, nie zabiłem nikogo. Ej. Nie zabiję dzisiaj nikogo. Strzelam, gdzie popadnie, może kogoś zabiję. Rzucam w heal. Granat oczywiście nie trafiłem, jeszcze raz. Rzuciłem do heala granat. Nikogo nie zabiłem, bo oczywiście Spacing ma pecha. Idę do heala. Idę do heala. Gościu, gościu, jakiś gościu. Gościu, gościu, gościu. Wejście. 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 Wejściówka, dobra. Nie no, jak mogą ludzie tyle killi robić, jak jestem taki słaby? Jestem w healu. Podoba mi się. Teraz sobie legam. Legam. I sobie leżę. Zabiję kogoś? Nie, nie zabiję, nie, nie zabiję. Nie, na X się leży, na C się kuca, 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 kuca. Dobra, nie ma naboi, nie ma. Granata se rzućmy. Okej. Zobaczmy, co się stanie z granatem. Jest! Zabiłem kolejnego gościa granatem! Ej, ja mam dzisiaj szczęście w granatach. Gdzie jeszcze strzelamy granatem? Jeszcze raz tam może, co? Tylko ciut wyżej, ciut wyżej. Uwaga, zabiję kogoś? Nie, nie trafiłem oczywiście. Tu nikogo nie ma. Coś mnie strzela, coś mnie strzela, coś mnie strzela, granat. A, da, da, ba, da, ba, da, ba. Dobra, słuchajcie. Dobra, wyjdę i tyle, bo... No nie, no nie, no, no nie, zespawnowałem się na... Okej. Dzięki wam wielkie. Do zobaczenia, bo to jest koniec odcinka. 2 kile granatami. Cześć!